Mistrzostwa Śląska dzieci i młodzieży w rugby przyciągnęły imponującą liczbę młodych zawodniczek i zawodników. Zorganizowane przez Hegemona Mysłowice wydarzenie miało za zadanie zaktywizować najmłodszych miłośników rugby.
Pożegnanie zimy w sportowym stylu, a dokładnie rugbowymi Mistrzostwami Śląska dzieci i młodzieży.
Dla nas to już jest drugie z rzędu wydarzenie, które organizujemy w tym czasie. Określamy to szarżowaniem Marzanny. Więc żegnamy zimę, witamy wiosnę. Dzieci po raz pierwszy praktycznie zaczynają grać w korkach, na murawie, na świeżym powietrzu. No i mamy nadzieję, że ten okres potrwa jak najdłużej.
Radość, zaangażowanie i uśmiech młodych zawodniczek i zawodników świadczą o tym, że niemal wszyscy czekali na rozpoczęcie sezonu i grę na świeżym powietrzu.
Przyjechałem po to, żeby wygrać ten turniej. Jestem tutaj od godziny 8, tata pomagał tutaj rozkładać stoiska, a ja się przebierałem i czekałem na turniej. No nie mogę się już doczekać, aż zagram.
Dzisiaj będziemy grać w rugby touch. No mamy nadzieję, że choćby trzecie miejsce zajmiemy.
Takie turnieje jak dzisiaj, ty się przed nimi stresujesz, czy lubisz, jak twoja drużyna tak może z kimś porywalizować?
Tak, lubię bardzo i nie stresuję się w ogóle, bo dla mnie to jest tylko dobra zabawa.
Można się wybiegać, jakby wyrzucić swoje emocje i takie rzeczy. Można wygrać i się wybiegać i później jakby iść do domu i wszystko poopowiadać, jakby mieć co mówić w domu.
Tutaj trzeba czasami przełamać swoje strachy, lęki, zaufać swoim kolegom. No i dzięki temu ci mali ludzie wchodzą później łatwiej w dorosłe życie.
Dla sportu Julia Wojarska.